Cześć, witam Was na NosyIranja na Madagaskarze. Chyba jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Jedno z piękniejszych. Dwie wyspy połączone groblą. Dookoła błękitna woda, szum fal, żółwie, rekiny wielorybie, wieloryby. Bardzo dużo zwierząt dookoła. Dla tych widoków warto tu przyjechać. Dla tego szumu oceanu i dla tej niebieskiej plaży. A to miejsce po prostu zachwyca. Zachwyca swym pięknem, ciszą, spokojem. Takie, no są turyści. Wolałbym tu sam chodzić, ale jest jak jest. Cieszcie się widokiem. Ciepła woda, nie wiem, ma ze 30 stopni w porównaniu z naszym Bałtykiem. To jest zupa. <laughs> Przypływa się tutaj na parę godzin. Oprócz pięknych widoków, oczywiście jakichś tam małych bazarków, lunchu. A to tutaj nic nie ma. Ale to wystarczy. Plażing, leżing, smażing. Dzisiaj jest odpływ, także suchą nogą nie przejdziecie na drugą wyspę. Tam właśnie wszystko się przelewa, siła oceanu ogromna. Ale pięknie.
Anger has a place in all of this. I'd like to know how you dealt with it. You know, we're going to rise above this. Anger has a place in all of this. I'd like to know how you dealt with it. You know, we're going to rise above this. Anger has a place in all of this. I'd like to know how you dealt with it. You know, we're going to rise above this.
Jakbyście mieszkali w hotelu Royal Zanzibar, to mniej więcej godzina drogi, czyli taki transfer łodzią. Łódź przypływa pod hotel, ręczniczki, kremy, kapelusze i ruszamy. Dzisiaj bardzo mała fala na morzu, także bardzo spokojny rejs, ale tutaj już duże fale, bo płytko. Podobno mnóstwo żółwi, ale dzisiaj za duża fala w ogóle, żeby tam wchodzić. Jestem na Madagaskarze pierwszy raz. Nigdy tutaj nie dotarłem, chociaż już tak ponad setkę krajów zwiedziłem, ale jest bardzo ładny, bardzo afrykański. Taki troszeczkę oddzielony od wszystkiego, bo występuje tu na przykład dużo zwierząt czysto endemicznych, czyli występujących tylko tutaj na Madagaskarze. Jednym z moich marzeń jest zobaczyć rekina wielorybiego, a one właśnie tutaj przypływają właśnie od października do grudnia. Ja jestem na początku grudnia, rozpoczyna się już pora deszczowa, ale pada w nocy. W dzień to tak 10 minut, 5, leje. Jest bardzo gorąco, 31-32 stopnie. To trzeba uważać, żeby się nie zjarać. To grudzień. Temperatura już jest 32-33 stopnie w cieniu. Tu odczuwalna, nie wiem, 40. Warto wziąć kapelusz, kremy, ale wysepka NosyIranja naprawdę piękna. A tu wioska, którą zobaczycie z drona. Mała wyspa.
Słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie odcinka. Dziękuję Wam za tę niezliczoną ilość subskrypcji, bo przekroczyłem już 10 tysięcy. Żegnam się z Wami takim pięknym widokiem. Oglądajcie moje filmy, bo Madagaskar, nie tylko Madagaskar, może się uda polecieć jeszcze w następne piękne miejsce. I nie tylko w jednym. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.